Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Strategie Inwestowania. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co często jest niedoceniane, a w rzeczywistości decyduje o sukcesie lub porażce każdego inwestora. Tematem dzisiejszego odcinka jest psychologia inwestowania, czyli to, jak emocje wpływają na Twoje decyzje inwestycyjne. Inwestowanie to nie tylko liczby, wykresy, analizy, to w dużej mierze psychologia. Strach, chciwość, nadmierna pewność siebie. Wszystkie te emocje mają ogromny wpływ na to, kiedy kupujemy, kiedy sprzedajemy, a czasem czy w ogóle podejmujemy jakąkolwiek decyzję. W tym odcinku dowiesz się, jakie emocje najczęściej wpływają na inwestorów, jakie błędy psychologiczne najczęściej popełniamy i przede wszystkim, jak je kontrolować, aby podejmować lepsze decyzje inwestycyjne. Dlaczego psychologia jest kluczowa w inwestowaniu? Na początek zastanówmy się, dlaczego tak wiele osób traci pieniądze, mimo że potrafi liczyć i analizować rynki. Okazuje się, że największym wrogiem inwestora jest on sam. Nawet najlepsi traderzy i inwestorzy od czasu do czasu popełniają błędy psychologiczne. Wielu z nas decyduje się na sprzedaż akcji w panice, kupuje, bo wszyscy kupują, albo trzyma stratne inwestycje w nadziei, że w końcu kiedyś odbiją. Badania pokazują, że większość strat inwestorów indywidualnych nie wynika z braku wiedzy, ale z niekontrolowanych emocji. To właśnie psychologia sprawia, że podejmujemy decyzje pod wpływem impulsu, a nie rozsądku. Najczęstsze emocje w inwestowaniu. Strach. Strach to jedna z najsilniejszych emocji w inwestowaniu. Objawia się między innymi paniką podczas spadków na rynku. Wyobraź sobie, masz akcję spółki, której wartość spada o dwadzieścia do trzydziestu procent w ciągu tygodnia. Naturalną reakcją jest chęć sprzedaży, aby nie stracić jeszcze więcej. Problem w tym, że często rynek po takich spadkach odbija, a inwestor sprzedaje w najgorszym możliwym momencie. Jak sobie zatem z tym radzić? Przygotuj plan inwestycyjny i trzymaj się go niezależnie od wahań. Dywersyfikuj swój portfel, aby spadki jednej spółki nie zrujnowały całego twojego kapitału. Chciwość. Chciwość to druga strona medalu. Przejawia się na przykład kupowaniem wszystkiego, bo wszyscy kupują. Popularne jest to w przypadku akcji rosnących w szybkim tempie, być może w czasie bańki spekulacyjnej. Pamiętasz bańkę na kryptowalutach w dwa tysiące siedemnastym roku? Wielu inwestorów kupowało w ostatnim momencie, kierując się FOMO, strachem, że coś po prostu ich ominie. Efekt: duże straty w dwa tysiące osiemnastym roku.
Jak tego uniknąć? Stosuj strategię inwestycyjną, nie poddawaj się emocjom. Określ swoje cele z góry, określ poziomy wejścia i wyjścia z inwestycji. Nadmierna pewność siebie. Czasami mamy wrażenie, że wiemy lepiej niż rynek. Przekonanie, że mamy specjalną zdolność przewidywania ruchów giełdowych, może prowadzić do podejmowania nadmiernego ryzyka, nieodpowiedzialnych decyzji. Potencjalnymi skutkami mogą być brak dywersyfikacji, nadmierne inwestowanie w jedną spółkę lub ryzykowne instrumenty. Chcąc tego uniknąć, zawsze weryfikuj swoje decyzje. Spójrz na dane, nie tylko na intuicję. Przyjmij zasadę, nie wszystko trzeba robić samodzielnie. Korzystaj z analiz, z narzędzi inwestycyjnych. Efekt stadny. Ludzie mają tendencję do działania według tłumu. Na rynku finansowym efekt ten widać wszędzie. Gdy wszyscy kupują, rośnie cena, a my kupujemy pod wpływem emocji, nie analizy. W grę znów wchodzi mechanizm FOMO. Jest on typowym przykładem efektu stadnego. Nie bójmy się, że coś nas ominie. Stosujmy strategię długoterminową, nie podejmujmy decyzji jedynie pod wpływem gorących newsów. Awersja do straty. Badania pokazują, że strata boli nas psychicznie dwa razy mocniej niż cieszy nas zysk z udanej inwestycji. Dlatego wielu inwestorów trzyma stratne pozycje zbyt długo, licząc na to, że może jeszcze odbiją, zamiast odciąć stratę i zainwestować w coś lepszego. Najlepiej zatem z wyprzedzeniem ustalić wcześniej poziomy stop loss, zrozumiale i akceptowalnie podchodzić do strat, aby nie przetrzymywać stratnych pozycji, a szukać nowych zysków. Krótko podsumowując, aby radzić sobie z emocjami w inwestowaniu, należy mieć plan inwestycyjny. Z góry określić kwoty, które inwestujemy, nasz horyzont czasowy i strategię. Przykład, co miesiąc inwestuję pięćset złotych w daną spółkę, niezależnie od jej wahań. Należy zadbać o dywersyfikację. Rozłożyć pieniądze między różne instrumenty, akcje, obligacje, E T F-y. Zmniejsza to nasz stres i ryzyko. Możemy też zautomatyzować decyzje, utworzyć zlecenia stałe, ustalone poziomy stop loss i take profit. Dzięki temu emocje mają mniejszy wpływ na nasze decyzje. Powinniśmy się też ciągle edukować i analizować nasze spółki. Im lepiej rozumiemy rynek, tym mniej działamy impulsywnie. Analiza danych, historycznych trendów pomaga podejmować świadome decyzje. Musimy też w końcu być świadomymi naszych własnych emocji. Zamiast je ignorować, zauważyć je, odpowiednio ocenić, zobaczyć, jak wpływają na nasze decyzje, a następnie w miarę możliwości odłożyć je na bok.
Możesz po prostu prowadzić drobny dziennik inwestycyjny, zapisywać swoje decyzje i motywacje, które na nie wpływają. Reasumując, psychologia inwestowania jest kluczowa. Emocje mogą prowadzić do strat nawet przy świetnych analizach. Najważniejsze emocje takie jak strach, chciwość, nadmierna pewność siebie, efekt stadny i awersja do straty to coś, czego można uniknąć. Jak kontrolować emocje? Najlepiej zastosować plan działania, być zdyscyplinowanym, zdywersyfikowanym, edukować się i świadomie podchodzić do własnych reakcji. To już wszystko na dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia komentarza. Napisz, jakie emocje najczęściej wpływają na Twoje decyzje inwestycyjne. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.